Serdecznie <clears throat> witam. Dzisiaj w materiale będę poruszał temat śmiechu warte. Jako że wcześniej zapowiedziałem, no to będzie to 5 powodów podzielone na 5 części. Połączę to w jedną całość, żeby po prostu nie robić materiału na jeden raz, tylko po prostu go podzielić, a potem złączyć. Mam nadzieję, że mi się to uda. <clears throat> Więc bez zbędnego gadania przejdźmy do pierwszego powodu, jakim jest zmiana prowadzących. Cóż, prowadzących było kilku i o współprowadzących, czyli asystentkach, pomówię tak pokrótce. Pierwszy prowadzący był to Tadeusz Drozda, a współprowadzących miał, i tutaj zdziwię niektórych, 5. Dlaczego 5? Za kadencji Drozdy. Otóż do 2004 roku było 5. Ale wymienię to tak szybko. Pierwsze 3 były do 96 roku przez nieco ponad 2 lata, więc każdy z nich odbębniło niecały rok nawet. Potem była czwarta, czyli Katarzyna Suchorzewska, tam Szopa, która miała przerwę w 2000-2001 roku i została zastąpiona przez jakąś tam osobę, której za bardzo nie mogę znaleźć nawet informacji, więc ciężko mi jest powiedzieć. Prawdopodobnie zastąpiła właśnie tą asystentkę na jakiś czas. Nie wiadomo na ile odcinków, ale na jakiś czas pewnie, ze względu na może na macierzyństwo, na urlop. Do dzisiaj tego nie wiadomo. Później po tym, jak Tadeusz Drozda przestał prowadzić, no to potem był kabaret Jurki, co oczywiście było trochę strzałem w stopę. Dlaczego? No to cóż. O ile kabaret Jurki ma znakomite skecze, ma dobry humor, tak niestety w prowadzeniu programu wyszło im naprawdę czerstwo. Nie wiadomo, czy to było podyktowane scenariuszowi, czy to było po prostu z góry podyktowane, ale naprawdę oglądało się to źle. I jako że oglądałem dosłownie 2 odcinki, bo tyle ówcześnie było tych odcinków, zanim TVP nie zdążyło narobić krucjaty na archiwizatorów, ale o tym kiedy indziej może powiem, albo i nie. <laughs> To wracając do tematu, no to kabaret Jurki nie zagrzał nawet 2 lat. Zagrzał miejsca do 2006 roku. No a potem na kopach został wykopany przez Krzysztofa Piaseckiego, który poprowadził prawie 2 lata z prawie roczną przerwą. A dlaczego? No to pomówię w czwartym powodzie.
No i Krzysztof Piasecki naprawdę dobrze prowadził. Nawet segment z gitarą, który nie wszystkim przypadł do gustu, mi przypadł do gustu bardzo. Na tyle, że naprawdę fajnie się słuchało tych kilkunastosekundowych riffów. Naprawdę fajnie grał na tej gitarce. No i Joanna Bartel, która o ile bycie aktorką to nawet jej dobrze wychodziło, tak prowadzenie Śmiechu Warte to już oba, o baben, o baben. To było złe. Po prostu to było złe. W sensie opowiadanie czerstwych dowcipów to jeszcze pół biedy, ale prowadzenie to było złe. Włącznie z ostatnią współprowadzącą, która była jeszcze za, nazwijmy to, kadencji Krzysztofa Piaseckiego, więc naprawdę spuściłbym zasłonę milczenia i powiem tyle. No, Tadeusz Drozda wprowadził najlepsze czasy w Śmiechu Warte, a najgorsze czasy były chyba za kabaretu Jurki i trochę za czasu w ostatniej kadencji, a raczej jednorocznej kadencji Joanny Bartel. Bo Krzysztof Piasecki podtrzymał nieco ten vibe drozdowy, że tak się wyrażę. I tyle. Dobra. Powód numer 2. Powód numer 2. Ciągłe zmiany intra. Znaczy ciągłe to tak nie do końca. No ale pierwsze intro pojawiło się w 94 i istniało do 98 roku. Były dwie wersje. Normalna wersja i troszeczkę zmodyfikowana bardziej z tego powodu, że pojawiła się inna mina Drozdy. Od cała różnica. Z lat 97-2000 były trzy wersje intra, które różniły się minimalnie filmikami i w sumie to tyle. Z lat 2020, 2001 to głównie to, że tam były duże takie telewizory i tam taki duży, jebitny napis Śmiechu Warte. 2001-2002, no i tutaj właśnie jest problem, bo tutaj się prawie nie zachowała żadna pełna czołówka, tylko fragment, ale można wysnuć, że ta czołówka jest protoplastą tej czołówki dla 2002-2009. I do tej teraz przejdziemy. 2002-2004 są dwie wersje. Pierwsza wersja z przejściem, druga wersja bez przejścia. 2004, wróć, 2005, 2006.
To wersja z Jurkami, gdzie różnica polega na tym, że są ci dwaj z kabaretu Jurki, czyli Żejmo i zawsze zapominam nazwiska tego drugiego. Brawo ja. No i wersja świąteczna z 2006 roku, ale to już za kadencji Krzysztofa Piaseckiego. No i wersja z 2008, <clears throat> 2009, gdzie jest pozbawionych tych charakterystycznych dźwięków, co tam było do 2007 czy tam 2008 roku. O tyłówkach za bardzo nie chce mi się gadać, bo tyłówki były mało różnic było. No dobra, różnica była taka, że w 1994 roku z okazji świąt była inna muzyczka, a tak to większość piosenek była w podobnym klimacie. Także więc drugi powód jest już wytłumaczony. Powód numer 3. Zmiana w głosowaniach, czyli jak nie zmieniać głosowań w Śmiechu Warte. O ile głosowania z lat 94, 2001 czy tam 2 były jakkolwiek demokratyczne, nazwijmy to, bowiem po prostu głosowało się za pomocą 5 lizaków i ten film, który miał minimum 3 lizaki w górę, no to wygrywał, a jak był remis albo no nie było żadnego głosu, no to trzeba było robić dogrywkę. Czasami dogrywki trwały 2-3 razy, najczęściej 2 razy. No i głosowanie takie było na tyle dobre, że nie było zmanipulowane. Potem po 2002 roku to głosowanie troszeczkę uległo zmianie i to chyba trochę na gorsze, bo za pomocą przycisków, a raczej pilotów, czy tam padów, jak zwał, tak zwał, gdzie w tle były puszczane jakieś filmiki i to był błąd, bo według mnie powinno to być jawne, ale może to było po prostu podyktowane tym, żeby nie spoilerować, ile dany filmik zbierze głosy. Nie wiem, ale to jest trochę błąd, tak mi się wydaje. Więc przykładowo jeden filmik mógł mieć powiedzmy, no nie wiem, 50%, drugi filmik mógłby mieć 70%, dajmy na to. I to był właśnie problem, bo na przykład filmik, który był najmniej śmieszny, potrafił wygrać, ale filmik, który był w miarę śmieszny i dobry, windował często na drugim miejscu. I tego nie rozumiem. Filmiki z weselów często wygrywały ten. Ja tego za cholerę nie rozumiem. Nie wiem kogo, poza twórcami chyba tego programu, śmieszyły momenty z ślubu. W sensie, Ja też mam porąbany humor, ale naprawdę mnie to za cholerę nie bawi. Przejęzyczenia okej, no ale naprawdę, no to na przykład z 2004 roku chociażby, gdzie filmem miesiąca był filmik, gdzie starszy facet tam przejęzyczał się co chwilę, no to było filmikiem miesiąca, no kurtyna. No i może zakończymy na tym, bo to był po prostu festiwal żenady i tyle. Powód numer czwarty. Debilne zarządzenie <clears throat> o zdjęciu z emisji przez Wildsteina. Popularną teorią, a raczej mało popularną teorią jest fakt, że Śmiechu Warte nie było nadawane ciągle. Była przerwa. I to dosyć długa. Przerwa najprawdopodobniej była najprawdopodobniej, bo nigdy się chyba nie dowiemy, jaka była przyczyna, ale najprawdopodobniej było to spowodowane tym, że niestety, ale niby oglądalność spadała na łeb na szyję. Co mógł być to błąd chyba w rozumowaniu, bo o ile za czasów kabaretu Jurki faktycznie oglądalność spadała, tak jeszcze na wiosnę, zanim podjęto decyzję o zawieszeniu emisji Śmiechu Warte, no to ta oglądalność wzrastała i ja tego nie rozumiem. Ponoć Wildstein chciał zdjąć z emisji, bo uważał, że to już jest nieśmieszne, że to już jest żenujące i tak dalej. Ale jak mówię, decyzje TVP od zawsze były albo debilne, albo nieuzasadnione, albo podyktowane jakimiś politycznymi zagrywkami. Też próbowali zdjąć z anteny jeszcze wcześniej, jeszcze za kadencji Drozdy, tak przynajmniej słyszałem, bo Drozda się czasami nabijał z polityków, no ale sorry, ale po prostu no, jak można się oburzać z powodu tego, że Drozda sobie robił bekę z polityków? No, <clears throat> przepraszam bardzo, no ale po prostu no, nie rzucał tak mocnymi żartami, tylko po prostu mówił, że dany polityk był taki, śmaki, owaki, albo że jakiś tam polityk pojechał sobie na wakajki i tak dalej, no. Sorry, kurde, ale naprawdę, jeśli tacy ludzie decydowali o tym, no to współczuję braku humoru. No ale po odwołaniu tej decyzji Śmiechu Warte wróciło w 2007, no i niby było dobrze, no ale niestety nie na długo, bo w maju 2009 roku permanentnie chyba może będzie powrót, kto wie, ale raczej nie. <clears throat> W 2009 roku, w maju, akurat tuż przed 15-leciem Śmiechu Warte, został zdjęty z anteny. A żeby było ciekawiej, to właśnie 15-lecie miało wypadać chyba na maj, czy tam na lipiec. Więc to trochę szkoda, bo 15-lecie Śmiechu Warte byłoby chyba najbardziej oglądanym odcinkiem. I wydaje mi się, że nawet jakby to był prowadzony przez Joannę Bartel czy kogokolwiek wymienionego wcześniej, to mi się wydaje, że po prostu no, słupki oglądalności byłyby chyba duże, nie? Chociaż fakt faktem, emisja zazwyczaj była w niedzielę. Tak, decyzja o tym, żeby emitować w soboty, to jeszcze okej, ale ostatnia emisja była w piątki przed południem. Już nie po 18, już nie po 16, tylko kuźwa przed południem. I to akurat na 2009 rok, czyli na ostatnie parę miesięcy. Tak więc no, debilne decyzje TVP zawsze były, są i będą debilnymi decyzjami i nieważne, czy to będzie traktujące Śmiechu Warte, czy inne programy. Po prostu debilne decyzje Wildsteina ówcześnie i tam reszty tych osób, które zasiadały ówcześnie w TVP, spowodowały to, że Śmiechu Warte straciło na jakości i według mnie no mogli po prostu tego nie robić, no ale wyszło jak wyszło niestety, no. Powód numer 5, drodzy Państwo, a mianowicie piątym powodem jest to, że nagrody. Nagrody, a po 2006 kompletny burdel. Dobra, ale od początku. O ile z lat 94, 2004 było masa nagród, ale to kurde masa jak jasny skurczysyn. Chłodziarko-zamrażarki, jakieś tam słodycze, herbaty, komputery, kawy, kurde, cuda nie widy. Telefony, kurde, telefony chyba były nawet. Chyba tak. Nie wiem, grzejniki, kurde, wycieczki, a nawet, i tu uważajcie, mieszkanie nawet można było wygrać. Tak, własne 60 parę metrów kwadratowych, własne mieszkanie, własne M3 kuźwa. Dlaczego? I to jest ciekawe, nie? No. Naprawdę. Własne M3 można było wygrać za filmik.
Taka ciekawostka. A żeby było ciekawiej, to można było wygrać też i samochody. Jakie? Ha, różne. Renault, Kia. Kia chyba nie. Nie, Kia była. No nie wiem, no. Cała masa samochodów po prostu. A nawet na dziesięciolecie śmiechu warte zestaw Stihla i 100 tysięcy złotych. No kurde, nobilitacja w cholerę. A do 95 roku można było nawet wygrać miliony. Znaczy starych miliony, no. Za tam przyjęcie filmu do emisji tam do 95 roku płacono 1 000 000 złotych, czyli 100 złotych, 10 milionów, czyli 1000 i 50 milionów, czyli 5000. Co brzmi dosyć śmiesznie z dzisiejszej perspektywy, no ale jak na lata 94-95, no to jednak te pieniądze były bardzo nobilitujące, no bo jednak 5000 czy tam 50 milionów w tych czasach, no to była dosyć no duża suma, tak? Więc jakby ktoś wygrał powiedzmy 50 tysięcy dzisiaj, nie? No ale nagrody były różne po prostu, no. Teraz nie wymienię ich wszystkich, ale po prostu była ich taka masa, że naprawdę ciężko mi jest wymienić tak z głowy, ale naprawdę tam były komputery, różne rzeczy tam były i nawet 100 kilo musu z okazji 200 odcinka można było wygrać. Tak, 100 kilogramów musu owocowego. Kurde, dla jednego człowieka to by było śmiertelne, a co dopiero dla całej rodziny. Powiem tak, dla 100 osób to by było za dużo nawet. No ale dobra, już troszeczkę się podnieciłem tym wszystkim, mimo że program przestał istnieć 16 lat temu. No ale przejdźmy do obecnych, w cudzysłowie, czasów. Więc tak, po 2006 roku były jeszcze nagrody takie normalne, ale potem zaczęły być nagrody tak zwane rysowane, w sensie na przykład jeśli asystentka mówiła, że będzie zestaw hi-fi, no to zamiast jakiejś firmy, nie wiem, powiedzmy Sony czy tam gdziekolwiek, to pojawiało się animowane z takimi bąbelkami ten. I to mnie bardzo wkurzało, że zamiast normalnie pokazać jakąś firmę, która stała za sponsoringiem czy coś, sponsoringiem? Za sponsorowaniem danych nagród, to nie, kuźwa, no to pokazano animowane te rzeczy do wygrania i śluz.
Już nawet samochody nie były fundowane jako nagrody miesiąca, bo się zdarzało czasami. A chyba ostatnim razem było w 2004 czy 2005 roku. Nagrody były już tak skromne, że głowa mała, więc było co prawda powrót w 2009 czy tam 2008 do już normalnych nagród, do tych już nie tych z bąbelkami tam te animowane takie, tylko po prostu już takie normalne nagrody były. Ale naprawdę ten segment z tymi animowanymi nagrodami to był jakiś śmiech na sali po prostu, nie? I nie wiem, po jakiego grzyba to tak wstawili, po prostu, nie wiem, może brak sponsorów, może brak ten, może prawa takie, które zabraniały pokazywania jakichś tam firm, nie wiem. Ciężko mi jest powiedzieć po jakimś czasie, więc no, <laughs> wiadomo. <clears throat> Ale wracając. Uważam, że nagrody z lat 94-2004 były najbardziej bogate, doposażone, po prostu fest dowalone w cholerę i naprawdę te nagrody były tak nobilitujące, że żal było tego nie wysyłać. No kurde, jak ktoś wygrał samochód i 100 kilo musu, to ta osoba musiała być chyba najszczęśliwsza na świecie. A jeśli ktoś zgarnił jeszcze do tego mieszkanie, to już miał high life do końca życia. High life, bo mieszkanie albo 150 tysięcy, ja bym wybrał mieszkanie. Dlaczego? Bo za 150 tysięcy obecnie to się nawet nie kupi <laughs> 20 metrów kwadratowych. Ale w 98 czy nawet wcześniej to można było kupić mieszkanie za 150 tysięcy. Można było. No tylko niestety dzisiaj najmniej mieszkanie teraz kosztuje pół bańki, 600 tysięcy, 700 tysięcy, więc nawet poniżej pół bańki ciężko znaleźć mieszkanie. A w latach 90. najtaniej mieszkanie kosztowało 100, 150 tysięcy, 200 tysięcy, 250 w porywach. No ale wiadomo, też były inne czasy, płaca niska jak cholera, więc no. <clears throat> Więc przejdźmy do podsumowania. Podsumowanie mianowicie jest krótkie i zwięzłe. Śmiechu warte po 2004 roku straciło na jakości i niestety szansę na powrót dawnej świetności zaprzepaścił fakt debilnych decyzji TVP z lat 2006-2007 i gdyby nie to, no to Śmiechu warte mogłoby się utrzymać nawet do dzisiaj, chociaż małe szanse byłyby na to, to chociaż mógłby się ten program utrzymać chociaż do następnej dekady. I mimo tego, że nagrody mogłyby być nawet skromne jak cholera, to jednak wysyłanie takich filmików byłyby jeszcze jakkolwiek miałyby sens. No ale niestety w dobie YouTube'a, który no co prawda raczkowo po 2005, to jednak YouTube, Dailymotion czy inne sociale te z wideo wyparły Śmiechu Warte na dobre. Na tyle, że nawet rosyjski odpowiednik, tutaj taka ciekawostka, rosyjski odpowiednik Śmiechu Warte, Sam siebie reżyseruj, został wyparty w 2019, a oryginalny format z Ameryki produkcji Vin Bona, American Fans Home Video, jest emitowany do dzisiaj i można wygrać tam pieniądze. Więc YouTube tam tego programu nie wyparł, a Śmiechu Warte w 2009 już tak. Cóż, uroki czasów, nie? Więc to tyle ode mnie. Jeśli chcecie dać suba, to dajcie, lajka też. Jakkolwiek to może mnie <laughs> nobilitować źle. Jakkolwiek może mnie to motywować do tego wszystkiego. Tak więc, no. Tyle w temacie i widzimy się za niedługo. Bye!